Witam was wszystkich. Dziś pogramy sobie w Stalkera Czyste Niebo. Zacząłem grać po raz kolejny w Stalkera Czyste Niebo, po raz drugi i zrozumiałem, że może nakręcę. Zastanowiłem się, czemu by nie nakręcić z tego jakiś materiał na nowym kanale. Może ktoś to będzie oglądał, a nuż może się uda.
Masz coś do sprzedania?
Nuż może się komuś spodoba.
Przykro mi, że nie mam nic dla ciebie.
Zacząłem już grać od jakiegoś daw- od jakiegoś czasu, od niedawna, jakiś tydzień temu. I zaszedłem dopiero do kordonu, więc dużo nie minęło, tylko wyeliminowałem tam parę zadań na bagnach i to by było na tyle. Zadaniem mamy zasięgnij u kopaczy informacje o kle. Mamy szukać kła na wysypisku. No, to wstępu to by było na tyle. Przejdźmy do akcji. Oczywiście może jakość tego materiału nie być jakaś super zadowalająca, bo nie nagrywam w jakichś H D jakości albo Full H D, bo <laughs> komputer na to nie pozwala. Ale być może w późniejszym czasie istnienia kanału. O, karabin nawet fajny. Później y, może zakupię nowy sprzęt i będę kręcił materiały w lepszej jakości. Ale na razie musicie się zadowolić tym, co macie. Dlatego może czasami <laughs> ścinać, tak jak przed chwilą, ale mówię od razu jak jest, żeby nie było żadnych ściem, że tamto srele, trele, molele, morele. Bo nie ma co ukrywać, że nie jest to super jakaś jakość obrazu. Nawet głupi by się strzaił.
Ej, Goblin, co u ciebie nowego? Armia naparzała właśnie do kogoś z K M-ów, ale nie oddalają się od bazy, bo mają Pietra.
Gdzie ja lezę?
Informuj mnie o wydarzeniach.
Świetnie, tylko wódkę jeszcze się upiję, no. Nie mam tych leków przeciwpromien... przeciwpromieniowaniu. Tyle mam teraz dobrze, że <laughs> bandyci mnie nie będą atakować, bo są neutralni. Ale ze względu na to, że chcę grać jako stalker albo przyjaciel stalkerów raczej, fuck, to zacznę się naparzać z bandytami.
Posmakujcie tego, młodzieże.
Tylko jeden został, tylko jeden. O kurwa, dwóch. Shit, fuck. Co on odrzucił? <laughs> Granat. Jeszcze ten jeden. Czy padł? Nie. Kurwa. Dostał no <laughs> strzała nożem. Bandaże. To co najważniejsze.
Cicho. Poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, dość tego. Mówili, żebym się trzymał z dala od zony.
O, amunicja. Zapomniałem, że chodzę z Viperem. Hmm, to sobie sprzedam ewentualnie za, jakiś, za jakąś kaskę. O, o. No i mamy za zadanie przejść... O Jezu. Musimy tam iść. Nie, nie będę tam szedł, niech sobie poradzą sami. Będę tyle dygał, żeby im pomóc z muciorami jakimiś. No, to bandytów mam teraz na za wrogów i będą mnie atakować. Świetnie. Może gdybym nie zaatakował ich tutaj, to możliwe, że byliby tutaj neutralni, więc będę ich napieprzał od razu na początku. Trudno.
Schowaj broń.
Wal się, gościu. Pomogłem ci opanować ten posterunek.
Dobra, to widzimy się później, bo nie będę przedłużał, jak się będzie gra ładować kolejny poziom. Witam was po tym, jak już załadowała mi się mapa. Wyłączę sobie ten... Nie mam amunicji, skończyła mi się amunicja do Vipera i będę musiał strzelać z tego. Jak już mówiłem, wrogów, za wrogów mam bandytów, więc będą mnie teraz atakować. Co wydaje się być proste, ale na początku gry lepiej ja zaatakuję ich pierwszy.
Udław się tym złama się.
Złamała się do mnie, ty kutasie?
Już po was.
Fuck shit! Fuck, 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 fuck. Uff, mało brakowało. No kurwa mać! Gdzie oni są? Tam dalej? W kogo oni? Aha, w mutantów pewnie. A nie stalkerzy tutaj przyszli, dobra. Z pomocą.
Nieźle dokopaliśmy tym frajerom.
Frajerom. Żebym ja czasami wam nie dokopał. A, tam są fajnie. Czterech. Four tangos. Co powiedzą na niespodziankę małą?
Dowalcie ich.
Byle, że mnie nie zabili. Byle, że mnie nie zabili. Byle, że mnie nie zabili. Kurwa, strzelają we mnie. No pierdolać z karabinów! Jaka ze mnie lama. Padł? Jeszcze jeden. Kurde, nie widzę go. Ja nie widzę wroga. Co jest? O, no, jak ja, jak ja lubię ich wykańczać.
Puścił pawia, czy co? Dobra, weźmy amunicję, granaty i przeszukajmy resztę korpusów.
Dziękuję wszystkim Rosji.
Nie, tam już ten, tamtego już sprawdziłem. Dobra, tam widzę anomalię, jak się świeci. Ładnie. To to. Bandyci, znowu bandyci. You fucking kidding me? Tylko jeden? Mam nadzieję. Może będzie miał... Mm, jakiś... O fuck! Nie jeden, tylko czterech. Ciekawe, czy zapytać ich o drogę, czy nie. O fajnie! O lol! Trollololo. Kurwa, biegnij! Biegnij! Jakie cwele! Skąd się kurwa biorą? Nie, chcę mi się z nimi walczyć. Oj. Ale szkoda mi tamtych ziomków. Ble, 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 ble. Tak, stracę wszystkie apteczki, a jak? A ich nie ubiję, fajnie. O, już nie mam bandaży, świetnie. Żebym się w... ładnie wpieprzył, nawet amunicji nie mam. No kurwa. Przeładuj ten zasrany karabin. Szrama. No fuck. Jaki troll. No kurwa. Skąd oni się biorą? Jeszcze tamten jakiś debil, no. Dobra, szukajmy w, w bandaże. Ech, nie ma, ale do Vipera amunicja będzie. Ja pierdolę.
To ich nauczy nie przychodzić bez zaproszenia.
No świetnie, żadnych bandaży. Zaraz się wykrwawię, no. Zżryjmy coś, konserwy. Zagryźmy chlebem i kiełbasą. Kiełbachą.
Nie, mam to w dupie, spieprzam stąd.
Słuchaj, głupku, to jest nasz teren i nasz obóz. Więc może znajdź sobie drogę, która nie prowadzi na cmentarz, co?
Dupku.
Toniemy po pas w potworach, pomóż.
Aż mnie normalnie korci, żeby ich zabić.
Zabijają naszych, gdzie jesteś?
<laughs> Jedną, dwie apteczki, świetnie. Zrobię im supporta, granatami będę koksił.
Nie możemy ich powstrzymać, szybciej.
Jeszcze się wwaliłem w promieniowanie, świetnie.
Na ziemię kopać się tym. Słyszycie?
No zabijcie go! Albo innych też. I innych też. No świetnie, nie mam granatów, spadam stąd.
Zabijają naszych, gdzie jesteś?
Nie mam apteczki. Mam to w dupie, radźcie sobie sami. Sorki. Moje życie jest ważniejsze. Ja mam ocalić całą zonę, a wy tam to sobie za artefaktami ganiacie.
Nie możemy ich powstrzymać, szybciej.
Przykro mi. Będą jakieś te bandaże? Nie ma, świetnie. No fajnie, dziki. Eee, przynajmniej się dzień robi, będzie jasno. Gdzie mam iść? Mam iść tutaj. Tam bym poszedł po ten schowek. Ale promieniowanie wydaje mi się zbyt duże w tamtych miejscach. Chociaż mogę spróbować. A może będą jakieś bandaże. Ja się zaraz wykrwawię. What the fuck? What the fuck? O, jeszcze ten mnie zauważył. Tak, ze strzelby mnie trafisz na pewno, no. Z shotguna jakiegoś. O, o, to, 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 to. Jeszcze na popitkę coś, żeby spieprzyć. Ach, aż dwa bandaże musiałem wziąć. Wziąć. No jejku, pomógłbym wam. Bandyci, bandyci. Mutanty jeszcze do tego, no. Przykro mi. Nie mam... Apteczkę mam tylko jedną. Pomógłbym wam z miłą chęcią, ale żebym był bardziej, lepiej wyposażony. Tu sobie przypominam, że były porzucone, porzucone ciała. I mam przeszukać, znaleźć jakieś P D A, co tu się stało. Sienia.
Dałem Kłowi część znalezioną w schowku. Klął jak szewc i powiedział, że nie zapłaci, dopóki nie znajdziemy reszty części.
O.
Naradziliśmy się między sobą i postanowiliśmy wysłać do niego Wasię.
Basie? Jaką Basię? Może Asię?
To niezły blagier. Pomyśleliśmy, że może uda mu się namówić Kła, żeby zapłacił nam chociaż część. Mam nadzieję, że nic mu się nie stanie po drodze.
Mi się wydaje, że teraz mamy tam właśnie iść. Coś jednak pamiętam z poprzedniej gry.
Z poprzedniego podejścia do gry. Będę się starał kręcić odcinki po piętnaście minut, żeby móc to później skompresować i rzucić w krótkim czasie. Więc chyba będę za niedługo kończył.
Kręcą się tu te pieprzone psy.
Może już będę kończył. Nie wiem jak tam z czasem. O, co jest? Tu pieski będą chyba na nas napieprzać.
Odpieprzcie się.
No, biegną. Noga, noga. No, <laughs> jaki debil. Się mi zepchał. O, wypadł, wypadł, to jest moja... To jest moja skała. Mój kamy, mój kamyczek, nie mój. No, jaki cwel! Ty fagasie, zaraz cię zastrzelę sam. Jaki kutas.
Upadliśmy i Bogu dzięki.
Normalnie mnie zaraz... Uff. No i co?
Dzięki, koleś, uratowałeś mnie.
Spasiba, spasiba.
Nazywam się Wasian. Popatrz tylko.
A to jest ten Wasia, to jest ta Basia.
Idę sobie spokojnie na zachód, za takim jednym stalkerem. A tu nagle wyrastają przede mną jak spod ziemi te bezokie bestie. Opróżniłem w nie trzy magazynki, ale nie dawały mi spokoju i zagoniły aż tutaj. Teraz już nie dogonię tego stalkera. Na pewno dotarł do Doliny Mroku.
Czarna krowa w kropki bordo gryzie trawę, kręcąc mordą. Dobra, mamy teraz iść teraz do Doliny Mroku. Mm. Hmm. No, to mogę chyba skończyć ten odcinek. Wiem, że dopiero zaczynam swoją przygodę z nagrywaniem i ten materiał nie musi od razu być idealny, więc bądźcie wyrozumiali i dajcie, jeśli wam się podobało, to dajcie łapę w górę, ewentualnie subskrypcję, <laughs> albo wpiszcie jakiś komentarz, uwagi dotyczące tego, jak, co zrobić, żeby były te odcinki lepsze. Wiem, że będzie na pewno masa negatywnych komentarzy pod tym filmikiem i do mojego kanału, no ale wiecie, ja dopiero zaczynam, więc bądźcie wyrozumiali, że tak powiem. Trzymajcie się, cześć.